Marcel Pięczek, Korona Kielce. Marcel, odwrócenie wyniku meczu nigdy nie jest łatwe. Przegrywaliście do przerwy 0-1, choć może z boiska to źle nie wyglądało. No ale trzy bramki zdobyte po przerwie. Ostatecznie pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Trudno chyba nie być zadowolony z tej ostatniej wakacyjnej soboty.
Dokładnie tak, zgadzam się. Wiadomo, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się skończy. Także cieszę się, że no wiadomo, jedna w sumie taka sytuacja groźniejsza, gdzie no popisali się bardzo dobrym strzałem. Fajnie, że wyszliśmy tak dobrze w tą drugą połowę, chociaż w pierwszej połowie też utrzymywaliśmy się przy piłce. Mieliśmy kilka sytuacji, no szkoda, że nie skończyło się golem. No ale czasem też jak no nie chce coś wpaść, no to trzeba się wspomóc. Fajnie, że dzisiaj też te dwie bramki tak naprawdę po długich autach. No, cieszy to przede wszystkim, bo z meczu na mecz wygląda to coraz lepiej, ta drużyna tak coraz lepiej się rozumie. Także no też mówiliśmy już przed meczem, że ten mecz jest takim kamieniem milowym, że chcemy w tym sezonie pierwszy raz wygrać na wyjeździe, także super, że to się udało.
Gola co prawda nie strzeliłeś, ale za to groźny strzał obroniłeś, bo Rafał Kurzawa lobował Xawiera Dziekońskiego i gdyby nie twoja interwencja na linii bramkowej, to byłby gol.
No cieszę się, tak. No, obrońca jest też od tego, żeby bronić przede wszystkim, więc fajnie, że udało się zachować w drugiej połowie czyste konto i nie daliśmy tak naprawdę tlenu tej drużynie przeciwnej, bo gdyby złapali jakiś kontakt czy coś, no to wiadomo, że zawsze te końcówki, te mecze zawsze są te wyrównane.
Konrad Matuszewski mówi, że jedzie na wesele, to z tym trafieniem drugim zresztą z rzędu będzie bohaterem pewnie na tej imprezie.
<laughs> A już śmieliśmy się przed meczem, że pojedzie na wesele, jak strzeli bramkę, to no, będzie największą atrakcją, także gratulacje dla niego.
Xawier Dziekoński, bramkarz Korony Kielce. Xawier, gratulacje. Wygrana pierwsza na wyjeździe w tym sezonie, natomiast ty podtrzymujesz dobrą formę z tego względu, że przed tym meczem byłeś bramkarzem, który najwięcej obron miał w Ekstraklasie i najwyższą skuteczność, bo ona była ponad 73%. No i dzisiaj też popisałeś się kilkoma naprawdę udanymi interwencjami.
No, kurczę, czy dzisiaj tak aż miałem dużo do roboty, nie wiem. Przypominam tylko jeden strzał w pierwszej połowie Kubicy i tyle. I Marcel też super, super sytuacja, nie sięgnąłbym jej na pewno. Wybicie z linii, więc no razem na to pracujemy, żeby te strzały były dla mnie jak najłatwiejsze. No czasami wiadomo, muszę zrobić to, co do bramkarza należy i po prostu obronić, ale bardzo, bardzo dobrze pracujemy w tej obronie i to widać, myślę, że patrząc na inne drużyny, tych bramek po prostu tracimy mało.
Trener mówił, że w przerwie było dużo spokoju, że nie było suszarki, nie było nerwów. Rzeczywiście po tych 45 minutach była pełna wiara w końcowy sukces?
No tak, zdecydowanie. No widzieliśmy, że mamy jakościową taką przewagę w pierwszej połowie. Operowaliśmy więcej piłką. No, Termalica poza tą bramką miała jeszcze jedną sytuację, ale my mieliśmy może taki trochę problem do 20 metra, żeby poza ten 20 metr, żeby stworzyć sobie bardzo dobrą sytuację. W drugiej połowie po prostu nam bardzo dobrze to wyszło i na szczęście szybko otworzyliśmy od razu po zejściu na drugą połowę wynik i to myślę, że bardzo nam pomogło.